Skąd te czarne chmury nad nami?
Hünkârımızın seni istemeyişinin sebebi ne?
Dlaczego sułtan wybrał Selima zamiast ciebie?
Çünkü seni
Bo uznał cię za zagrożenie.
Tıpkı rahmetli abi Şehzade
Tak jak wcześniej twojego brata Mustafę i mojego zmarłego ojca.
Tıpkı maktul
Ben de
Twierdzisz, że mnie też chce zabić.
Söylersin.
Allah korusun.
Niech Bóg broni.
Ben her
Każdego wieczora modlę się, żeby to mnie odebrał życie, kiedy zechce je odebrać tobie.
senin ömrüne katsın diye dua ediyorum.
Kaderimizde neyse
Będzie to, co nam pisane.
Boş
Lepiej o tym nie myśleć.
Aksine
Przeciwnie, powinniśmy przewidzieć, co nas czeka i się zabezpieczyć.
ona göre
Mój ojciec i twój brat przegrali, ale ty zwyciężysz.
babam ve abim Lakin sen kazanacaksın. Senin arkanda Hürrem Sultan.
Masz za sobą swoją matkę.
Kabul edelim.
Trzeba przyznać, że jest sułtanką wszystkich sułtanek.
O gelmiş geçmiş bütün sultanların sultanı.
Validem
Matka nie jest mi przeciwna, ale nie jest też ze mną.
Ancak yanımda oğulları arasında tercih yapmaz.
Nie będzie wybierać między synami. Jeśli wyda się spisek, który uknął przeciwko tobie Selim, matka dowie się, kto miał rację i stanie po twojej
Haksız öğrenince